Proszę Państwa, serdecznie witam wszystkich, którzy dzisiaj zjawili się w naszej Galerii M. Zaprosiliśmy dzisiaj Państwa na doroczny przegląd plastyki myśliborskiej Myślibórz 2012. Ale jest to takie trochę przewrotne, bo artyści myśliborscy pokazują prace, które wykonali w 2011 roku. Czyli to są prace, które najświeższe, najnowsze, które pokazujemy tutaj, żeby Państwu pokazać, jak pracowali, jak ich poziom artystyczny rośnie. Wszyscy, którzy tutaj prawie wystawiają, są członkami Myśliborskiego Klubu Plastyka, który działa od 50 lat. Niedługo będziemy obchodzić 50-lecie i wtedy dopiero tu podejrzewam, że będziemy musieli wynająć dużo, dużo większą salę, żeby zrobić wystawę. Proszę Państwa, oficjalne otwarcie przeglądu dzisiejszego. Poproszę Pana Burmistrza.
Witam przede wszystkim serdecznie i dziękuję panu dyrektorowi za umożliwienie mi tego zaszczytu. Jest mi niezmiernie miło z dwóch powodów. Pierwszy to, że tak dużo obecnych znamienitych i malarzy, i koneserów, i miłośników sztuki pojawiło się na dzisiejszej imprezie. Druga to, że na ścianach wiszą coraz lepsze obrazy, na coraz to wyższym poziomie, że coraz więcej ludzi interesuje się sztuką nie tylko jako oglądający, ale również jako tworzący tę sztukę. Więc uważam, że z roku na rok i Muzeum Ziemi Myśliborskiej, i praca pana Ryszarda Jopke, i wasza praca przyczynia się do podniesienia rangi i miasta naszego, i tego muzeum, które jest jedynym tego rodzaju muzeum na ziemi myśliborskiej, a nie dotyczy to, czy nie ogranicza się to tylko do powiatu myśliborskiego, ale sięga znacznie dalej. Więc mam nadzieję, że wspólnie będziemy tworzyć coś wspaniałego, coś, co nam wszystkim sprawi wiele radości, a artystom młodym, w średnim wieku i starszym pozwoli na właściwy rozwój i przede wszystkim na to, żeby zaistnieli wśród widzów, bo sztuka ma to do siebie, że wymaga i twórców, ale również i odbiorców. Dopiero konsumowanie w takich miejscach, czy przy takich okazjach jak dzisiaj, to jest taka prawdziwa kreacja sztuki. Do tego wszystkich dzisiaj zachęcam. Wszystkim już gratuluję, że postanowili, odważyli się, postanowili swoje prace umieścić na ścianach Muzeum Myśliborskiego. Życzę oczywiście wszystkim sukcesów, ale przede wszystkim wrażliwości artystycznej obu, i tym tworzącym sztukę, i tym ją podziwiającym, a nam radości współpracy z Państwem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Proszę Państwa, wszyscy członkowie Myśliborskiego Klubu Plastyka prosili mnie, żebym tu Państwu oznajmił pewną sprawę. Ten przegląd poświęcamy naszej koleżance, która niedawno po długiej chorobie odeszła od nas. Mówię o Urszuli Olejarz. Była ona profesorem tkactwa artystycznego u nas, w naszym tutaj mieście. Bardzo długo prowadziła pracownię tkactwa artystycznego. No, brak nam jej tutaj prac na tej wystawie. Ku jej pamięci poproszę o chwilę ciszy. Dziękuję. Proszę Państwa, jak co roku chcemy tutaj podziękować wszystkim artystom, którzy zaprezentowali swoje prace. Mamy przygotowane takie podziękowania, a przy okazji poznacie Państwo wszystkich, którzy tutaj wystawiają. I tak na sam początek poproszę Adriannę Matiaszko. Uwaga. Także dziękujemy za... Krzysztof Bryła. Dziękujemy. Marianna Mechlińska. Możecie podziwiać jej tkactwo artystyczne, tak. Gratulujemy. Dziękujemy. Proszę książkę. Książeczkę jeszcze, proszę. Małgorzata Pieczyńska. Dziękujemy. Sylwia Niewiadomska. Również tkactwo artystyczne. Te wszystkie krzyżyki, które tam właśnie wytkała. Dziękujemy i gratulujemy.
Nie wiem, bo nie zauważyłem, czy dotarł do nas Lech Wierzbicki? Nie widać. Andrzej Płotkowski. Poprosimy. Jest to artysta z naszego zaprzyjaźnionego Trzcińska Zdroju.
Nowego mamy.
Tak, proszę.
No, proszę się do nas dołączyć.
Paweł Sokołowski. Nie ma? To młody człowiek, który dobił teraz do nas, do naszego klubu Plastyka. Poprosimy teraz Marcina Ananicza.
Brawo. Marcin.
Jest, jest, jest.
Jest.
Dodam
Poprosimy również Bogdana Markowskiego, tego od koni.
Ale dziękujemy.
Tylko koni żal, tak?
To też nie.
Nie. Widziałem twoje konie dzisiaj w bibliotece.
Czy jest Damian Walczyk?
Przepiękne.
Prosimy. Nie? Też młody człowiek. Izabela Chabowska, jak Państwo zobaczycie, też bardzo młoda osoba, która niesamowicie idzie do przodu. Dziękujemy i gratulujemy.
Dziękujemy Izo, przepraszam. Wszystko.
Oliwia Lipniewska. Już też profesjonalne sfery plastyki. Aha. Proszę Państwa, teraz już zaczynamy, wchodzimy w taką tą sprawę, w tę sferę nagród. I nagroda dyrektora Muzeum Pojezierza Myśliborskiego jest dla Krzysztofa Stanisławskiego. Prosimy.
Również gratuluję.
Gratuluję serdecznie.
Również nagroda dyrektora Muzeum Pojezierza Myśliborskiego dla Wandy Łuczyńskiej.
Nagroda dyrektora Muzeum Pojezierza Myśliborskiego dla Tadeusza Śmiśniewicza. Za zaułki. Gratulacje. Za zaułki. Jak tam Państwo chyba zobaczycie, to maluję te jeszcze, które obrazy, które...
Jak znajdziecie, poszukajcie tam gdzieś.
Tak jest. Starego Myśliborza. Za witraże nagroda dyrektora muzeum dla Eugeniusza Bohuna.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję. No proszę bardzo, proszę.
A, to jest, no teraz już jest prezes. Nagroda prezesa Myśliborskiego Klubu Plastyka dla Mirosława Rzepniewskiego za doskonałe kopie Malczewskiego.
Tego chyba nie ma, nie?
Poprosimy może
PDPS-u ktoś.
kogoś z PDPS-u, żeby odebrał to.
PDPS-u ktoś tu jest? Gratuluję.
Proszę bardzo. Prezes Myśliborskiego Klubu Plastyka również nagrodził Krystynę Mierzejewską.
No nie żyje.
Też naszego zaprzyjaźnionego niedaleko Ludzi.
Serdecznie gratulacje.
Ja również gratuluję. Również prezes Myśliborskiego Klubu Plastyka nagrodził Wojciecha Kasprzaka za
Koniarza. Również.
malowanie Myśliborza z dawnych czasów. Prezes również nagrodził bardzo świeżego, nowego artystę, który akurat się objawił nam na tej wystawie, dla Wiesława Słobody.
Przypłynąłeś tutaj, tak?
Wzbogacił naszą wystawę akwarelami. Akwarela to jest jedna z najbardziej trudnych technik malarskich, a właśnie ten artysta naprawdę bardzo dobrze posługuje się tą techniką.
Nagroda Przewodniczącego Rady Miejskiej w Myśliborzu dla Mieczysława Bruka. Nie wiem, czy jest. Wiem, że bo coś zgłaszał, że jest bardzo chory i chyba nie będzie. Także przykro bardzo.
Przykro mi.
No.
Myśleliśmy, że może ktoś będzie, może żona czy jak. No i właśnie, też wiemy, że prawdopodobnie jedzie. Jedzie do nas, nie wiem, czy już dojechał.
Wszyscy oglądają się.
Jest tam, schował się czy nie? Nie ma go, nie widać. No ostatnio słyszeliśmy to ostatnią wieść, która tego, że już gdzieś był za Góralicami, ale wiem, czy to już parkuje? To poczekamy na niego? Chyba poczekamy, chwileczkę, tak?
To może zorganizujemy
W międzyczasie, tak.
Aha.
sprawę nagrody publiczności.
No dobra. Dobrze. To jeszcze zaraz będzie to. Proszę Państwa, to przy okazji akurat jak będzie tutaj mała ta przerwa, to również i Państwo przyznają jakąś tutaj nagrodę. Jak zawsze co roku wybieracie swoją najlepszą pracę albo ewentualnie artystę, bo teraz stawiamy na artystę. Wybieracie najlepszego artystę według waszego zdania. Będzie to nagroda publiczności. I każdy z Państwa dostanie teraz taką niebieską karteczkę i proszę wpisać nazwisko tego artysty, którego uważacie, że ma najlepsze prace.
Niebieską karteczkę.
A później wręczymy to po tym całym.
Jest jeszcze losowanie pracy.
A to jeszcze dobra, to zaraz. Czy od razu? Machem, żeby nam tutaj dużo czasu nie zabrało. Proszę Państwa, jeszcze na pewno proszę jeszcze chwileczkę uwagi. Mamy tutaj dwie prace, które będą do Waszej dyspozycji. Tutaj Janusz będzie miał takie
Tym razem żółte karteczki.
żółte karteczki, na którym znowu odwrotnie. Każdy musi napisać swoje nazwisko. Z tym, że ta karteczka kosztuje 5 zł.
5 zł.
Każdy, kto będzie chciał brać udział w losowaniu tych prac, musi kupić sobie los za 5 zł. Także prosimy, tylko tak pamiętajcie, że na niebieskiej ma być artysta, którego uważacie za najlepszego, a na żółtej karteczce swoje nazwisko trzeba wpisać.
Te niebieskie karteczki są dlatego, że podpisy pod obrazami też są na niebieskich karteczkach, żeby się nie myliło.
Proszę bardzo.
Ananicz.
Krzysztof Stanisławski.
To nie, to jest Marek Stanisławski. Marek.
Wierzbicki.
Chabowska. Lipniewska. Marek.
Proszę Państwa, dotarł do nas już artysta, który otrzymuje nagrodę burmistrza miasta i gminy Myślibórz, Myśliborzu. No i poprosimy, Marek Stanisławski, gdzie jesteś? Gdzie on poleciał? Proszę, no znowu gdzieś poleciał, no.
Wino.
Prosimy tutaj.
Proszę Państwa,
Tak, ale ja już słyszałem.
no właśnie, gratulujemy serdecznie zwycięzcy, czyli panu Markowi Stanisławskiemu, który nie tylko, że sam para się malarstwem, ale tę pasję zaszczepił również swoim potomkom.
Gratulujemy.
W pewnym sensie zdominowali dzisiejszy nasz przegląd. Muszę powiedzieć, że nieprzypadkowo jest też burmistrz Trzcińska, którego serdecznie witam, a z którym chodziliśmy prawie że do jednej szkoły w Dębnie. Ale wcale to nie jest po znajomości, tak? Artystów z Trzcińska dostrzegamy już od wielu lat i faktycznie to, co robią, zasługuje na wielkie uznanie i szacunek, dlatego z największą przyjemnością i radością wręczam nagrodę burmistrza panu Markowi.
Dziękuję serdecznie panu dyrektorowi, życzę dużo zdrowia, wszystkiego dobrego.
Serdeczne gratulacje.
Proszę robić zdjęcie.
Jest. Jeszcze tak.
Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, jeszcze... No, również gratulujemy. Przed ogłoszeniem werdyktu, jeżeli chodzi o nagrodę publiczności, poproszę o zabranie głosu pana burmistrza Trzcińska-Zdroju.
Dziękuję bardzo. Panie burmistrzu, panie dyrektorze, szanowni państwo, jest mi niezmiernie miło, że mogę się znaleźć tutaj z państwem na tej corocznym przeglądzie plastyki myśliborskiej. Staram się być zawsze i myślę, że tutaj naszych trzech artystów, którzy wystawili swoje obrazy, proszę nie kojarzyć z trzema muszkieterami, bo jak go policzyć, mogłem przywieźć siedmiu, to można by było zrozumieć siedmiu samurajów. Nie wspomnę o parszywej dwunastce albo o babie 40 rozbójnika. Proszę Państwa, chciałem się podzielić taką informacją, że kończymy remont u nas takiego starego młyna i termin skończenia robót tej całej inwestycji przypada na koniec roku 2012 i myślę, że No nie obiecuję, że to może być w 2013 w pierwszym kwartale, ale na pewno jestem mocno przekonany, że na początku roku 2014 zrobimy podobny przegląd dzieł sztuki artystycznej, tak jak tutaj w Myśliborzu, i wtedy może nasi artyści, nasza gmina będzie bardziej gościnna, bo widzę, że z mojej gminy tutaj jesteście też bardzo gościnni i serdecznie dziękuję dla moich artystów. Chciałem serdecznie podziękować tutaj moim trzem muszkieterom, że tak powiem. Państwo pozwolicie, że ja tu nie mam dla nich nagród, ale mam takie listy gratulacyjne za to, że są takimi ambasadorami naszej gminy i promują naszą gminę i robią to bardzo dobrze i dziękuję za ich wysiłek, za ich pracę i za ich taką pozytywne hobby, bo naprawdę muszą, oprócz pracy zawodowej, muszą znajdą czas, proszę Państwa, żeby po prostu jeszcze malować obrazy. I chciałem im tutaj w obecności Państwa poprosić tutaj pana Marka Stanisławskiego, jego syna Krzysztofa i pana Andrzeja Płotkowskiego i chciałem im wręczyć właśnie takie listy gratulacyjne. Pozwolicie Państwo, że odczytam jeden, bo to treść jest podobna, czyli to jest pan Andrzej Płotkowski, jeszcze bym bardzo prosił. To są listy gratulacyjne dla moich artystów z mojej gminy, która jest sąsiednią gminą i myślę, że dobrze współpracujemy. Tutaj kolega burmistrz, tak jak wspomniał, jesteśmy kolegami z lat szkolnych, ze szkoły podstawowej i pozwolę sobie przeczytać, mając na uwadze udział w przeglądzie plastyki myśliborskiej Myślibórz 2012, największej i najbardziej prestiżowej wystawie twórczości lokalnych artystów, który jest świadectwem aktywności i zaangażowania Pana w promocję gminy Trzcińsko-Zdrój, składam serdeczne podziękowania za trud i oddanie idei malarskiej. Życzę Panom wielu satysfakcji płynącej z posiadanych zdolności, dalszych sukcesów w twórczości malarskiej oraz szczęścia osobistego i pomyślnej realizacji wszystkich życiowych zamierzeń. To jest dla pana Krzysztofa Stanisławskiego, syna Marka. To też dla Andrzeja Płotkowskiego również, proszę przyjąć. I dla pana Marka Stanisławskiego również gratuluję i dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja jeszcze jedną rzecz nadmienię Państwa.
Dziękuję ślicznie.
Ja tą swoją dzisiejszą nagrodę dedykuję dla pana burmistrza naszego miasta, naszej gminy Trzcińska-Zdroju, dlatego że burmistrz już od paru lat, odkąd tylko objął przewodnictwo w naszej gminie, jest zainteresowany non-stop sztuką cały czas.
Byłem parokrotnie nagradzany przez pana burmistrza. Trzymaliśmy też na zakup farb, co można było dalej malować i dalej można było tutaj konkurować z pozostałymi artystami. Cieszę się bardzo, że pan Zbigniew prowadzi tą gminę. Niedługo, czy nie wiem, czy już chyba z funduszu euro wpłynęły tam jakaś suma znaczna pieniędzy, prawda? Około 1 000 000 euro, to co mi jest wiadomo. Na dzień dzisiejszy w Starym Młynie kiedyś byłem po niemieckim. Historycznie zostało to na terenie miasta gminy Trzcińska-Zdroju. Powstanie tam niedługo muzeum. I tutaj nie wiem, czy pan burmistrz nadmienił, ale ja może wspomnę, bo chcemy, żeby pan dyrektor, pan Ryszard Jopke, dyrektor muzeum tutaj Myśliborskiego, żeby przy współpracy z panem burmistrzem objęli w jakiś sposób zainteresowanie się głębiej w te muzeum, które będzie otwarte. I pan Ryszard jest niestety specjalistą takich spraw. Jak wiecie, stanowisko jego. Nie mówię o tytułach już malarskich, Akademii Sztuk Pięknych Warszawskich i pozostałych, prawda? I pomoże zorganizować to wszystko, ustawić to wszystko, żeby to naprawdę miało fundamenty prawdziwego muzeum, bo jednak gdyby nie było, miasto gmina Trzcińsko też ma tam dużo tych turystów i zwiedzają i Holendrzy, nawet mają tam hotel, przyjeżdżają, jest to miasto bliźniacze. Także tylko życzę naszego burmistrza, żeby nam dalej pomógł, prawda? I naszego pana dyrektora muzeum, pana Ryszarda Jopkę i dla pana Zbigniewa Kitlasa. Także dziękuję państwu.
Widzę, że pracy mi nie będzie brakować.
No na pewno znajdziemy dla pana więcej pracy.
Także życzymy dużo zdrowia. Ogarnąć dwa muzea to nie będzie łatwa rzecz. Zwłaszcza, że podobno pan Ryszard się wychował w Trzcińsku.
Tak, korzenie masz
Dziwne są koleje losu, tak?
Jakoś to wszystko wraca do tego miejsca. No nic, proszę Państwa, teraz ogłosimy werdykt. Waszymi głosami. Ex aequo drugie miejsce zdobyła Marianna Mechlińska i Eugeniusz Bochun. Ale to nie będzie. Ja tylko ogłaszam do tego, także gratulujemy.
Nie będzie
Gratulujemy. Tak jest. I proszę Państwa, wybraliście najlepszego artystę, którym jest Krzysztof Stanisławski.
Gratuluję.